Wybory w Niemczech, więc dzisiaj odcinek specjalny, taki dodatkowy. Postanowiłem się odnieść do wstępnych wyników wyborów, to znaczy nawet nie wstępnych wyników wyborów, tylko do sondażowych, szacowanych wyników wyborów, ale raczej dość wiarygodnych. Ja się nazywam Grzegorz Wawro, witam na kanale Grzegorz Wawro. Zapraszam do wspierania mojego kanału poprzez lajki, komentarze i subskrypcje. Można było się spodziewać mniej więcej takich wyników właśnie, jak się okazały, że będą, czyli CDU, Chadecja, <laughs> chrześcijańska demokracja. To jest szaleństwo, bo ta partia tak daleko odeszła od swoich pierwotnych wartości, że myślę, że powinni zmienić nazwę. Będzie miała prawdopodobnie około 29% plus minus kilka dziesiątych punktu procentowego. AfD około 20% i to jest też podobna sytuacja. I SPD, czyli socjaldemokraci, około 16%. Nie wiadomo, czy dojdzie do koalicji CDU i SPD. Byłaby to nie po raz pierwszy taka koalicja w Bundestagu. To zabawne, chrześcijańscy demokraci i socjaldemokraci. Wokół AfD oczywiście zamierzają stworzyć tak zwany kordon sanitarny i odseparować tą partię od władzy, od rządzenia, co oczywiście skończy się jeszcze większą popularnością AfD, czego im serdecznie życzę. Nasi posłowie w Europarlamencie są w koalicji z AfD i ja nie mam z tym żadnego problemu. I właśnie o tym chciałem wam dzisiaj powiedzieć. Jeśli chodzi o wyniki wyborów, no cóż, tak jak mówiłem wcześniej, były przewidywalne. Doprowadzą do jeszcze większej i jeszcze szybszej destrukcji i degradacji państwa niemieckiego, co mnie niezmiernie cieszy, bo ja tak bardzo ich kocham, że nie potrafię w słowach wyrazić, jak bardzo ich kocham. Nie potrafię wyrazić, ponieważ boję się algorytmów, więc sami sobie dopowiedzcie. Czym szybciej Niemcy się załamią i upadną, tym dla mnie lepiej, czego wam, kochane Szwaby, z całego serca życzę. Jedyną opcją polityczną, która tak naprawdę mogłaby mieć moje osobiste poparcie, to jest właśnie AfD. I dlaczego? Bo pewnie wielu się z was zdziwi, to wam właśnie teraz wytłumaczę. Ponieważ AfD jest partią wolnościową, prawicową, opartą na tradycyjnych wartościach, o których dość często mówię na moich filmach czy w moich filmach. A drugi powód jest taki, że AfD zostało partią wykreowaną w sposób sztucznie na partię dziedziczącą po pewnym panu malarzu akwareliście. To jest problem, o którym ja mówię bardzo często z prezesem Korwinem Mikke. Nawet miałem taki wywiad na moim kanale, zachęcam do obejrzenia tego wywiadu. Jak udało się stworzyć taką propagandę, że to właśnie partie prawicowe generalnie w Polsce, w Europie na świecie, to są partie, które dziedziczą po właśnie panu akwareliście. A jest zupełnie inaczej. Pan akwarelista był socjalistą, był narodowym socjalistą. I partie, które dziedziczą po właśnie panu akwareliście, to są partie socjalistyczne, socjaldemokratyczne, narodowi socjaliści. Oczywiście pan akwarelista kojarzy się z eksterminacją pewnej jednej nacji poprzez przemysłowe metody właśnie stosowane, wykorzystywane w tej eksterminacji, co było niezwykle naganne i jest godne pogardy, krytyki, a przede wszystkim rozliczeń, czego Niemcy nie zrobili tego tak jak należy. Już pomijam fakt o niezapłaceniu reparacji wojennych, ale to jakby nie chcę wchodzić w dygresję. Więc pan akwarelista, pomijając to, prowadził politykę niezwykle zbliżoną i podobną do polityki, jaką prowadzi Unia Europejska. I to Unia Europejska jest bezpośrednim dziedzicem właśnie wartości, jakie krzewił pan akwarelista, socjalista, narodowy socjalista, tak jak partią narodowo-socjalistyczną jest u nas Prawo i Sprawiedliwość, przed czym się broni rękami i nogami i często mówi, że jest partią prawicową. Nie jest partią prawicową, jest partią narodowo-socjalistyczną, etatystyczną, jak jeszcze twierdził pan prezes, czy twierdzi pan prezes Janusz Korwin-Mikke w wywiadzie, o którym wam wcześniej mówiłem. Partie prawicowe są antysocjalistyczne, czyli są przeciwko centralnemu zarządzaniu, centralnemu sterowaniu państwem, są przeciwko cenzurze, są za rozwojem gospodarczym i za prowadzeniem polityki suwerennej dla swojego państwa i są gotowe dogadywać się z każdym, z kim mogą zrobić interes i nie bardzo i słusznie, tak zresztą robią Stany Zjednoczone, nie patrzą na etyczną stronę danego polityka czy danego państwa, ponieważ świętych na świecie nie ma. Dlatego Stany Zjednoczone, jak trzeba było, to robiły interesy z Rosją, z Iranem, z Irakiem, z różnymi innymi państwami, z Wenezuelą, gdzie rządzili różni dyktatorzy, którzy mieli bardzo wiele na sumieniu, ale jeżeli to było w interesie Stanów Zjednoczonych, to etyką się nie kierowali, ponieważ kierowanie się etyką w polityce jest głupie, naiwne albo jest robione po to, żeby przypodobać się pewnym grupom wyborczym, żeby oni potem oddali na nich głos. Dlatego uważam, że partia AfD jest partią o wiele bardziej wiarygodną niż inne partie, które są właśnie kontynuatorami, zwłaszcza SPD w Niemczech, kontynuatorami polityki niemieckiej. Warto przeczytać książkę, do której bardzo często zachęcam, Kiedy opadły maski Filipa de Villiers. Różnie go się wypowiada, ja mówię de Villiers, inaczej nie potrafię. I on tam bardzo precyzyjnie pokazuje, jak powstała Unia Europejska, skąd się wzięła, kiedy były pierwsze plany.
I są to bardzo silne powiązania z Niemcami i również ze Stanami Zjednoczonymi. AfD nie jest kontynuatorem tej polityki. Mało tego, poprzez politykę propagandową, jaką stworzono w powojennych Niemczech czy po 1989 roku w Polsce, wmówiono nam, że AfD ma w programie odzyskanie terenów, które obecnie należą do Polski. Otóż polityk AfD, jednoznacznie to Friedrich Paweł czy Grzegorz, nie pamiętam, Friedrich czy Frelich, przepraszam, nie pamiętam nazwiska, powiedział jednoznacznie i udowodnił to, że AfD nigdy, ale to nigdy w swoim programie nie miało odzyskania ziem utraconych po II światowej. W przeciwieństwie do SPD i CDU, które to partie właśnie miały jeszcze do 89 czy nawet 90 roku. Nie było, nie mieliśmy tak naprawdę pewności czy traktatu o nienaruszalności granic z tamtymi władzami. Być może się co do daty pomyliłem, przepraszam. AfD nigdy nie miała w swoim programie odzyskania ziem polskich. Stworzono z tego taki straszak na Polaków, po to, żeby no, zmniejszyć ich popularność i poparcie ewentualnie w Polsce. Drugim argumentem, jakim się podaje, są ich bliskie związki z Rosją. Problem polega na tym, że Niemcy od czasów Bismarcka mają bardzo bliskie związki z Rosją, może wyłączając kilka lat W, kiedy pan akwarelista potrafił się zmierzyć z wujkiem Joe, Gruzinem, o którym też wiecie, o kim mówię. Poza tym oni zawsze mieli bardzo dobre relacje w kontrze do Polski. Zarzucanie AfD, że ma bliskie relacje z Rosją, to jest śmiechu warte. To jest pożywka dla idiotów po prostu, ponieważ budowanie Nord Streamu 2 jeszcze za Schrödera, potem Angela Merkel, Nord Streamu 1 oczywiście i Nord Streamu 2, no to były bardzo bliskie związki z Rosją, wyliczone na ostateczne likwidację Polski. Wszystkie partie, Gerhard Schröder zresztą został w Radzie Nadzorczej Gazpromu, potem dostał stanowisko lukratywne. Bardzo wielu polityków niemieckich ma bardzo silne powiązania z Rosją. Cała konstrukcja, cały pomysł Zielonego Ładu i przerzucenie się na gaz rosyjski było w porozumieniu z Rosją. Cała polityka strategiczna polskich zdrajców, którzy rządzili w Polsce i decydowali o tym, żeby wyprowadzić wojska polskie czy jednostki na zachodnią część Wisły po to, że w razie W od zachodu wchodzą Niemcy, od wschodu wchodzi Rosja, no i wtedy mamy piąty już rozbiór Polski.
To są rzeczy ważne, radzę o tym czytać, radzę się tym interesować, ponieważ z AfD zrobiono demona, którym to demonem nie jest, jest partią prawicową, która będzie chciała prowadzić interesy w interesie Niemiec, tak jak polski rząd powinien prowadzić interesy w interesie Polski. I jeżeli dwie partie, dwa państwa, które będą silnie dbały o interes swoich państw, się spotkają, to na pewno gdzieś tam się dogadają i ten interes zrobią. Dzisiaj mamy sytuację, że Polska jest w pozycji służalczej do Niemców, do wszystkich rządów niemieckich po 1989 roku, służalczej, czyli takiej na kolanach, na brzuchu, czołgającej się. I chciałbym wierzyć w to, że kiedyś w Polsce na przykład wygra Konfederacja, czy teraz jestem przekonany, że Sławomir Mentzen bardzo silnie powalczy i wierzę w to, że wygra te wybory prezydenckie, a w Niemczech gdyby wygrała taka AfD, uważam, że moglibyśmy wtedy stworzyć, czy łatwiej byłoby nam się dogadać co do pewnych naszych wspólnych celów, interesów, różnic i tak dalej w sposób merytoryczny, tak jak dwóch biznesmenów próbuje zrobić ze sobą interes, ponieważ polityka to jest sztuka robienia interesów. To nie jest etyka, to nie jest moralność, nie są jakieś inne bzdury, które są ważne w życiu takim może między ludźmi, ale niekoniecznie w polityce międzynarodowej. To jest pożywka dla bidoków albo dla głupoków, głupoli. I jestem przekonany, że gdyby w Polsce rządziła prawdziwa prawica i w Niemczech prawdziwa prawica, to prędzej czy później byśmy się dogadali z korzyścią dla obu stron. I generalnie myślę sobie, tak jak mówiłem we wczorajszym filmie, że mija czas wielkich międzynarodowych, podszytych marksizmem tworów, jakim jest Unia Europejska czy kiedyś Związek Radziecki. I nadchodzi znowu na szczęście czas państw narodowych, interesów, rządów nastawionych na wolność, na wolność jednostki, na wolność gospodarczą, bo tylko to może nas uratować. Więc wyniki wyborów w Niemczech, reasumując, myślę, że Alice Weidel, szefowa AfD, musi uzbroić się w cierpliwość, ale te wyniki wyborów spowodują, że w następnych prawdopodobnie też wcześniejszych wyborach, tak uważam ja osobiście, AfD już uzyska większość, albo wygra te wybory, albo uzyska taki procent poparcia, że bez nich nie da się zrobić rządu czy jakiejś koalicji. Ale ja myślę, że to wcześniej może jeszcze zakończyć się w sposób typowy dla państw zachodnich, kiedy społeczeństwo jest przyciśnięte, czego akurat bardzo szczerze życzę zarówno obecnym władzom jeszcze niemieckim, czy francuskim, czy brytyjskim. Z całego serca im życzę tego, żeby skończyli tak, jak skończyli ci, którzy byli ofiarami rewolucji, myślę o tych najważniejszych osobach francuskiej, chociaż żeby było jasne, sama rewolucja francuska była koszmarem i od rewolucji francuskiej zaczął się upadek też, można powiedzieć, Francji.
Ale społeczeństwa zachodnie mają taką metodę. My niestety nie, szkoda. O tym Rafał Ziemkiewicz pisze w Chamie Niezbuntowanym, że ten cham chłop się nie zbuntował i nie pogonił tego swojego oprawcy i to jest nasze nieszczęście. Na zachodzie potrafią się buntować, więc jak już się zbuntują, no to będzie się działo, będzie bardzo ciekawie. Cieszę się, że AfD zdobyło takie poparcie. Szkoda, że tak małe. Mam nadzieję, że nadchodzi czas partii prawicowych, konserwatywnych w Europie, a ta bolszewicka hołota zniknie na śmietniku historii. Z całego serca wam tego, hołoto, życzę. Najlepszego.